Uczniowski Klub Sportowy Krakus, działający przy Gimnazjum imienia Tadeusza Kościuszki w Wandowie, od kilku miesięcy uczestniczy w ogólnopolskim programie Kluby Sportowe Orange. Po udanej kwalifikacji w sierpniu dwa tysiące piętnastego roku klub został wyposażony w sprzęt sportowy i rozpoczął rywalizację w ramach projektu.
Dzisiaj jest kolejny etap, że tak powiem, tego przedsięwzięcia. Gościmy u nas przedstawicieli tego programu, którzy przyjechali do nas w celu, że tak powiem, sprawdzenia naszych umiejętności. Odbywają się dzisiaj eliminacje do Pucharu Orange. dziesięć klubów, które uzbiera jak najwięcej punktów w eliminacjach Pucharu Orange, przechodzi do finału, który odbywa się w Warszawie.
Obecnie w programie Klubów Sportowych Orange uczestniczy sto grup z całej Polski. Ideą programu na pierwszym etapie było dostarczenie sprzętu do szkół i instytucji, które zakwalifikowały się do udziału w programie. Następnie kluby uczestniczą w grywalizacji, która odbywa się na platformie internetowej. Polega ona na rywalizacji między klubami poprzez podejmowanie wyzwań i propozycji przygotowanych przez profesjonalnych trenerów. Zdobyte w ten sposób punkty można wymieniać na nagrody, którymi w większości przypadków jest sprzęt sportowy. Pod koniec października rozpoczął się drugi etap programu, czyli eliminację do Pucharu Orange. Trenerzy, odwiedzając poszczególne miejscowości, na miejscu badają poziom umiejętności, jaki osiągnęły poszczególne kluby dzięki udziałowi w projekcie. Na tym etapie wyłonionych zostanie dziesięć najlepszych klubów, które rywalizować będą między sobą w finale Pucharu Orange rozegranym w Warszawie. Choć rywalizacja o zwycięstwo to ważny element w klubie sportowym Orange, już sam udział w programie przynosi wiele korzyści uczestnikom.
Otrzymaliśmy dzięki temu programowi bardzo dużą ilość sprzętu, który, tak jak pan powiedział, jest naprawdę dobrej jakości. Są to dobrej jakości piłki, ale nie tylko. Różne takie sprzęty, że tak powiem, nietypowe, czyli właśnie fasolki, jakieś trickboardy, czyli coś nowego, czego absolutnie nie było w naszej szkole.